Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w poniedziałek na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. I dzisiaj, <clears throat> przepraszam, w Ewangelii według świętego Marka słyszymy fragment, w którym to przytoczona jest przypowieść o dzierżawcach winnicy. Do dzierżawców winnicy Pan posyła swoje sługi, aby odebrali należne mu należności. Sługi zabijają. Później Pan posyła swojego syna. Ci zabijają syna, mówiąc sobie: zabijmy dziedzica, zostaniemy właścicielami winnicy. I choć yy, wydaje się trochę to straszne, co słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, bo można być w nas pytanie, dlaczego Bóg posłał na ziemię swojego syna, aby ludzie go zabili. Jednak Pan Bóg cierpliwie czeka. Czeka na to, abyśmy się zmienili. Daje człowiekowi szansę na to, aby przemienił swoje życie. I właśnie o tym jest dzisiaj Ewangelia. O tym jest dzisiaj nauka dla każdego z nas. Oczywiście przyjdzie taki moment na końcu czasów, kiedy Bóg będzie sądził ludzi z tego wszystkiego, co czynili. Ale teraz cierpliwie czeka, teraz cierpliwie daje czas, aby człowiek przemienił. Posyłając księży, posyłając siostry zakonne, posyłając ludzi i różne wydarzenia, różne cuda, które się dokonują w świecie. Po to, aby człowiek miał czas na wrócić się. Po to, aby człowiek miał czas zmienić swoje życie. Nie wystawiajmy za bardzo Pana Boga na próbę, ale korzystajmy z tego czasu i przemieniajmy swoje życie. A Boże błogosławieństwo niech nam w tej przemianie dopomoże. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego poniedziałku. Pozdrawiam z Panem Bogiem.